Aby zeskanować kod QR w Samsungu Galaxy A16 5G, możemy na przykład skorzystać z aparatu. Po otwarciu aparatu, jeżeli mamy włączony tryb zdjęcie, możemy nacelować na nasz kod i powinien pojawić nam się link. Jeżeli naciśniemy na link, to otworzy nam się on w przeglądarce. Możemy także nacisnąć na tę strzałkę po prawej stronie, aby otworzyć dodatkowe opcje, takie jak kopiowanie czy udostępnianie. Jeżeli z jakiegoś powodu nie działa nam skanowanie, możemy upewnić się, że jest włączone, wchodząc w ustawienia aparatu w lewym górnym rogu. I następnie tutaj mamy opcję skanuj kody QR bądź QR. Musimy upewnić się, że jest to włączone. Drugi sposób na zeskanowanie kodów QR bądź QR to zastosowanie specjalnego skanera, który znajdziemy w szybkich ustawieniach bądź w szybkim dostępie, czyli w tym miejscu. W moim przypadku skaner znajduje się w tym miejscu. Jeżeli w waszym przypadku nie ma tego przycisku z jakiegoś powodu, możemy nacisnąć na tę ikonkę z ołówkiem w prawym górnym rogu, aby zedytować szybki dostęp i w dostępnych przyciskach powinniśmy znaleźć wtedy skaner. Możemy nacisnąć na przycisk, aby go dodać. Po włączeniu tej funkcji otworzymy znowu aparat. Jak widać, trochę inaczej to wygląda, ale skanowanie kodu działa praktycznie tak samo i jeszcze raz możemy na przykład tworzyć link, skopiować go bądź udostępnić. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.